W takiej postaci, jak jest obecnie, nie może go zakwalifikować, chciałaby nanieść jakieś pewne zmiany. Ja to tak po ludzku <clears throat> odbieram, że po prostu jest nowe ciało, no i dlaczego ma się przychylać do poprzedniego? Chcę coś zrobić nowego. I stanęło na tym, że prace cały czas trwają. Wójt również się na ten temat wypowiadał, ile to mogę <clears throat> powiedzieć. Prace cały czas na tym trwają, stanęliśmy na tym, że nadal chcemy mieć herb. Nie będziemy używać znaku jako znak i mówić, że to jest nasz herb. Jest to jakaś propozycja, która byśmy chcieli, żeby na przykład była 90% przyszłego herbu. Ale czy to będzie 90% czy 70% przyszłego herbu? Pan wójt wiem, że rozmawiał, bo <clears throat> przekazywał taką informację, rozmawiał z nową Radą Heraldyczną. Wiem, że jest w stałym kontakcie, jeździł z panem Piotrem, tak, panie wójcie? Tak.
Z Radą to ja nie rozmawiałem, rozmawiałem z wieloma osobami, ale z całą Radą nie. Bądźmy precyzyjni.
No z wieloma osobami z tej bynajmniej tak pan przedstawiał. No to teraz nie wiem, w każdym bądź razie i będzie to nadal kontynuowane, tyle mogę powiedzieć. A skoro wójt no tak mówi, to może teraz wójt powie, z kim rozmawiał i tak dalej, chętnie posłuchamy, że ma informację z pierwszej ręki.
Szanowni Państwo, ja już się wypowiedziałem w tym temacie, myślę, że precyzyjnie i zrozumiale. Chciałbym przypomnieć, że jest to punkt sprawozdanie z działalności wójta i jeżeli Państwo pozwolicie, to proszę pytania zadawać mi. I chciałbym przypomnieć, że sprawozdanie przedstawiam Radzie, więc prosiłbym Państwa radnych o zadawanie pytań związanych ze sprawozdaniem, a jeżeli ktoś ma życzenie, to jest kolejny punkt, sprawy różne i może
Jak pan chce.
Ja spytałem się, czy mogę zadać pytanie.
pójdźmy w porządku obrad. Słucham?
Wójcie, ale to jest chyba niegrzeczne z naszej strony, bo było takie pytanie, czy może zadać człowiek pytanie? Człowiek zadał pytanie, to nie traktujmy go jak gówniarza.
Panie wójcie, ale jest też i porządek tej sesji, który...
Powiem tak. Pytanie było, czy mogę zadać pytanie? Nie było czegoś takiego, a teraz pan wójt mówi, że trochę to nie fajne. Powiem tak uczciwie. Zaczyna się jakaś taka troszkę... Było zadane pytanie, czy może zadać i zadał to pytanie.
Ja tylko zwracam swoją uwagę. Jeżeli chodzi o herb, to jeszcze raz powtórzę.
O.
Szanowni Państwo, chcemy kontynuować pracę nad herbem i musimy opracować nowe kwerendy, czyli uwarunkowania historyczne naszego herbu.
Zaraz inna rozmowa. Trochę się nie pierdoli.
I przedstawię temat poszczególnym komisjom. Państwo radni podejmą stosowne decyzje. Pierwszy wniosek był z Komisji Ochrony Środowiska, przedstawiony przez komisję. Jest on zapisany. Jak ukończymy wszystkie komisje, podejmiemy decyzję, co dalej z herbem.
Jeszcze bym chciała spytać o punkt 24. Złożenie wstępnego wniosku do Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej na zadanie związane z usuwaniem i utylizacją azbestu na terenie gminy Pomiechówek.
Pan Bliżej?
Złożenie wniosku
Jest to wniosek na rok 2011. Jak co roku chcemy korzystać z działań azbestowych. Z mojej informacji nie mam tutaj pana Piotra Kownackiego. Do listopada będzie chciał złożyć już wniosek szczegółowy. Proszę o szczegółowe informacje tutaj z panem Piotrem Kownackim, czy omówimy temat na komisjach. Ten temat już wstępnie był omawiany i zbieramy chętnych na rok 2011.
Dziękuję bardzo.
Ja chciałam zadać pytanie, czy jest już wiadomo dalej o tej dziurze w Nowym Modlinie na tej części drogi wybudowanej, bo tam jest zastawione płoty i jak ostatnio tu byłam, to nic nie ruszyło i tylko papierkowo coś tam, jakieś dokumenty starostwo dało na temat tego, że spółdzielnia tam miałaby zapłacić 29 tysięcy, a droga jest rozkopana i w gorszym jeszcze stanie jak była, tylko zakryta.
Szanowni Państwo, tutaj Pani Radna pyta się w kwestii naprawy drogi w Nowym Modlinie między blokami. Zwrócili się do mnie mieszkańcy osiedla, a precyzyjnie przewodniczący spółdzielni mieszkaniowej z zarządem. Przez drogę powiatową przebiega rura ciepłownicza. Nastąpiło załamanie, powstała dziura na tej drodze i nastąpiły takie rozbieżności między starostwem a spółdzielnią, kto ma usunąć tą awarię. Stanowisko starostwa było, że jest to konsekwencją rury ciepłowniczej i ta kwestia należy do wspólnoty, do spółdzielni. I tutaj mieszkańcy poprosili mi, żebym wspomógł naszych mieszkańców w rozmowach ze starostwem. Z ostatnich rozmów z przewodniczącym, z panem Braunem bodajże, tak? Starostwo zadeklarowało 15 tysięcy do wsparcia tego zadania, bodajże byłaby to nakładka asfaltowa, a druga część byłaby po stronie spółdzielni. I takie ostatnie uzgodnienia, jakie nastały, ja posiadam. A jaki jest w tej chwili stan dany robót, to nie wiem. Z informacji, które uzyskałem, to do końca tygodnia miało to na 50%.
To na pewno nie będzie naprawione, bo jest rozkopane. Chciałabym też zauważyć, że druga rura ciepłownicza też się zapada.
To jest niebezpieczeństwo.
Druga rura ciepłownicza również się zapada.
Na pewno zarządca drogi posiada taką wiedzę i
Bo chodzi o to, żeby szybciej to zreperować z uwagi na to, że jak były mniejsze jeszcze te uszkodzenia, to nastąpił wypadek i były poszkodowane osoby tam.
pan starosta posiada taką wiedzę. Również ta kwestia była omawiana na spotkaniu.
Proszę,
Państwo jakieś pytania? Nie ma, dziękuję bardzo. Punkt 14. Interpelacje i zapytania radnych. Proszę bardzo, radny.
Ja tu, panie wójcie, pozwolę sobie takich 6 pytań grupowo zadać. Pierwsza to jest taka rzecz. Wiemy, że jak ktoś spaceruje po naszym lesie i po naszych łąkach, że często gęsto te drogi są rozjeżdżone przez kłady. Ostatnio rozmawiałem z ludźmi, którzy powiedzmy jeżdżą na naszym terenie kładami i mają taką prośbę tutaj do pana wójta i do całej rady i prosili, żeby ją przedstawić, co też czynię, że na Pomocni mamy pewien teren. To jest 6 hektarów. Ten teren żeśmy kiedyś szykowali pod wysypisko. Jest to jakby teren, trzeba by to jeszcze zmonitorować, żeby to nie było jakiejś uciążliwości, ale dobrze by było gdzieś to skanalizować, tą ich powiedzmy sport, trzeba to nazwać sportem, ja tego akurat nie wykonam, ale trzeba to nazwać sportem. Jeśli moglibyśmy taką, powiedzmy, a może pan wójt ma jakąś lepszą działkę, ja nie wiem, bo tak było też przecież z boiskiem, żeśmy szukali, szukali, no i dzięki panu wójtowi trzeba przyznać, znaleźliśmy w tamtym terenie odpowiednie boisko na Czarnowie. Być może, żeby była lepsza działka, ale ja tam powiedzmy byłem, ona chyba jest niezła. Jeśli moglibyśmy ją powiedzmy w jakiś sposób przeznaczyć krosowcom, to byłbym za tym, żeby gmina podjęła takie działania. Druga rzecz to jest, panie wójcie, nie bez przesady zapytałem dzisiaj, czy ta działka 4000 z czymś na ulicy Kolejowej już przeszła na naszą własność, bo kiedyś wspominałem, jest to odczucie tu wszystkich mieszkańców, że jednak na terenie gminy Pomiechówek przydałby się jakiś tani dyskont typu Biedronka, <clears throat> typu jakieś tanie sklepy, prawda? I moglibyśmy, powiedzmy, gdybyśmy mieli taką działkę, którą tu chętnie bym popatrzył co niektórym jeszcze w oczy starym radnym, którą żeśmy sprzedali, mieliśmy i by była teraz jak nic tutaj przy Magnolii, tą działkę moglibyśmy wykorzystać, my żeśmy sprzedali, prosiłem wtedy, no ale nic. Co niektórzy lubili sprzedawać te działki. No, taka jest prawda. Ziemi się nie sprzedaje, chyba że jest potrzebne na chleb, ale to jest inna sprawa. Może tą działkę, może coś, może zainteresowalibyśmy jakąś sieć sklepów typu Biedronka, żeby sprowadzić tutaj ich działalność. Nie ma się co oszukiwać, panie wójcie, może to jest niepopularne, ale jest taka prawda, w Pomiechówku jest drogo. W Pomiechówku jest drogo, jest wielu ludzi, którzy sobie nie mogą pozwolić na pewne rzeczy. Ja podam taki ostatni przykład. Powiedziała mi o tym sąsiadka, bo ja zakupów nie robię. Kartofle w Warszawie kosztują 80 groszy, stare u nas płaciła po złote, tylko że nie przesadził. 20 albo 60, jedna z tych dwóch cen była. No nie wiem, teraz w każdym bądź razie jest drogo. I uważam, że gdybyśmy taką działkę mieli, mogli ją wnieść aportem do tego, myślę, że wójt sobie tutaj by nadal zaskarbił wdzięczność mieszkańców.
To jest druga rzecz. Chciałem jeszcze w ramach interpelacji zadać takie pytanie. Czy koncepcja rozwiązania kanalizacji na Pomiechowie z montażem 25 pomp i kanalizacji ciśnieniowej tych 25 pomp na prywatnych działkach była jedyną rozważaną koncepcją na tych zebraniach? Ja powiem uczciwie, nie byłem na tych zebraniach. Powiem uczciwie, że się tym nie interesowałem, dowiedziałem się o tym ostatnio. Dowiedziałem się wtedy, kiedy mi ktoś powiedział, że na mojej działce nie ma przyłącza. No, powiem tak, no, interesuję się brodami, brodami, parcelami. Tak też odpowiedziałem tam, ale ja uważam, że to jest duży błąd. Uważam, że te pompy, które chcą postawić tam, chcemy postawić na posesjach prywatnych, powinny być tak samo wzięte na wyposażenie KZP, tak jak jest taka pompa przy ulicy, powiedzmy, Harcerskiej. A jeśli była jakaś jeszcze, jeśli na przykład pan, który nam projektował to, uważał, że jeszcze jest jakaś możliwość, ale ona będzie droższa czy coś, to chciałbym wiedzieć, jaka to jest ta możliwość. Bo ja rozumiem, że może być jakaś droższa i została wybrana ta, tylko czy była w ogóle jakakolwiek rozważana? To jest trzecie pytanie. Jeszcze mam takie pytanie i też chciałbym, żeby to odpowiedź przyszła na piśmie. Ludzie mają straszne zastrzeżenia co do powstającej drogi przez Bronisławkę. Czy jest prawdą, że powstająca droga przez Bronisławkę w osi drogi leży woda, to znaczy leży położony wodociąg? Bo jeśli tak jest, ja powtarzam, nie wiem, nie widziałem planu, ale jeśli tak jest, to coś dla mnie jest nie halo. Bo jeśli z czasem powstaną tam działki, jeśli z czasem będziemy budować przyłącza, to nie róbmy tak, jak kiedyś było. Nie budujmy pierw asfaltu, a później będziemy je ciąć. Szkoda kasy. Powtarzam, nie wiem, ale jeśli tak jest, jeśli ta droga idzie takim wężem, jak przejeżdżałem ją przedwczoraj, uważam, że można było się tam jakoś z rolnikami dogadać, żeby to jakoś zaplanować, żeby to szło. Powtarzam, ja ze swojego sądu nie jestem fachowiec, ale nie wiem, czy ktoś rozmawia z rolnikami i warto by teraz tych ludzi tam zapytać, czy są zadowoleni z tej drogi. A ja chciałbym wiedzieć, czy prawdą jest, że po osi jezdni tam będzie pod asfaltem
Tak jest, proszę jezdni wodociąg.
wodociąg. Jeszcze mam taką, panie wójcie, prośbę. Jak się zadaje pytania jakieś, to ja może, żeby nie być gołosłownym, to sobie przyniosłem. Nie dalej jak w styczniu pytałem o przesunięcie słupów na ulicy Szkolnej. Czy coś się w tym dzieje? No dzieje się. Później pytałem 6 maja. No i dostałem taką odpowiedź. W kwestii przestawienia słupów w ulicy Szkolnej trwają rozmowy z PGR Dystrybucja SA. Odpowiedź wyczerpująca, podająca termin. Dla mnie to jest taka odpowiedź troszkę zbywająca. To jest na tej zasadzie facet nie brzęcz mi nad uchem.
Bo gdyby ktoś powiedział tak, trwają rozmowy, które mają być zakończone przypuszczalnie w grudniu 2011 roku, to ja bym sobie odnotował w swoim znowuż kalendarzu, że w grudniu 2011 roku wrócę do tego tematu i sprawdzę, czy to zostało załatwione. A tak to nie wiem, kiedy mam wrócić. Żeby nie być gołosłownym, zacytuję Państwu jeszcze jedno. Jako radny Brody Okręgu Brody Parcele zwracam się z prośbą o zorganizowanie spotkania mieszkańców ulicy Wierzbowej z projektantem kanalizacji w gminie Pomiechówek. No i tutaj jest mój wywód, chodzi o to, <clears throat> że ta ulica nie ma kanalizacji. Ja rozumiem, że ktoś by powiedział, <clears throat> panie radny, szanowny panie radny, takie spotkanie przewidujemy do końca, załóżmy, pańskiej kadencji. To też bym wiedział, że dopiero mam się pytać na koniec kadencji. Ale jeśli dostaję taką odpowiedź, i może ją zacytuję, w nawiązaniu do pańskiego pisma oraz wniosku mieszkańców z dnia 20 kwietnia, to nie była prawda, bo wniosek był składany 1 kwietnia. Informuję, że w najbliższym czasie zorganizowane zostanie spotkanie z projektantem rozbudowy sieci kanalizacji sanitarnej na terenie gminy i dalej jest tak w miarę posiadanych środków. Ja pamiętam, <laughs> jak w poprzednich radach, jak pytałem się o coś, a chciano Górecka zbyt, to się mówiło tak, w miarę posiadanych środków. Ja zrozumiałem, że to nic nie da. To jeśli tak, to piszcie też. W miarę posiadanych chęci i środków. A jeśli mamy się poważnie traktować, a ja naprawdę niezwykle urząd traktuje poważnie i wójta, i całej gminy, i wszystkich pracowników, którzy są w urzędzie, to prosiłbym, żeby te odpowiedzi nie były na takiej zasadzie. Facet nie grzecz. My rozmawiamy na ten temat. Kiedyś ci tam odpowiemy. Dziękuję bardzo.
Pięknie to wszystko.